Dziś przez internety przewinęła się fala informacji, że instruktor nauki jazdy nie zna się na przepisach, nie zna znaków drogowych, a ja wam wszystko za chwilkę wytłumaczę i powiem, czy się zna, czy się nie zna, ale najpierw obejrzyjcie ten film.
Jeżeli jest trzy i siedem, to...
Jak jest trzy i siedem, to tak naprawdę ta konstrukcja ma cztery i dwa. Bo o pół metra zawsze ta wartość na znaku jest zaniżana.
Okej, czyli...
Oczywiście pan instruktor mówi, dobrze, zna się doskonale na przepisach prawa drogowego i na znakach drogowych, a odpowiedzi trzeba szukać w rozporządzeniu ministra infrastruktury w sprawie szczegółowych warunków technicznych dla znaków i sygnałów drogowych oraz urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego i warunków umieszczania ich na drogach. No tak się nazywa ten akt prawny i żebyście już nie musieli szukać, to przewińcie sobie po prostu do, do części trzy, dwanaście, siedemnaście, gdzie wprost jest napisane, że na znaku podaje się liczbę o pół metra mniejszą od wysokości obiektu nad jezdnią.